Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj wam chciałem przedstawić grę Deathgarden BLOODHARVEST od twórców D B D. Jak widzieliście tutaj na filmiku, reklamowali się właśnie D B D. Na początku widzieliście, co tu się dzieje, jak się grę włączy, czyli po prostu klasycznie twórcy gry wyłączyli serwery, nie zagramy. Czym było Deathgarden BLOODHARVEST? Praktycznie tym samym co D B D, tylko D B D macie killera i nastolatki, taki główny zamysł, wiecie, horror, te sprawy. Tutaj macie przyszłość areny. Zasady gameplayu praktycznie te same, czyli mamy huntera, łowcę, który poluje na typów na arenie. Ma ich dopaść, wykończyć, rozwalić, powiesić, nie wiem, wbić na pal, nawet tu macie pale pokazane <laughs> dosłownie. Gra polega na tym, że uciekinierzy, takich nazywam, bo nie pamiętam ich prawdziwej nazwy, mieli po prostu wykonać serię zadań, która im otwierała przejście do ucieczki i normalnie spadają dzięki temu z mapy. W tym pozytywnym znaczeniu, no, gra bardzo podobna, założenia praktycznie te same co w D B D.
No, graczy nie było za dużo, twórcy po prostu stwierdzili, że po co ciągnąć drugi taki sam projekt, taką samą grę, odpuścili po prostu, no i tyle w temacie. Ja osobiście mam nadzieję, że grę ożywią, zespałni się ponownie, jak na przykład popularność D B D troszeczkę tam podupadnie, ponieważ mi się naprawdę fajnie, przyjemnie grało. Gra jest bardziej dynamiczna, jak widzicie, zabójca tutaj ma widok z oczu, z kolei uciekinierzy mają jak w D B D widok T T P, czyli za pleców, co jest mega. Gra jest bardziej dynamiczna, więcej akcji. Osobiście mi się bardziej podoba D B D, ale wiadomo, co kto lubi, kwestia gustu. No, tutaj sobie zobaczycie jeszcze zaraz, jak to wygląda z oczu tych osób, które uciekają. Są to goście z łukami, którzy mogą oddać osobie, która ich poszukuje, czyli łowcy. Nawet dalej Terminatora, jak widzieliście. No to hej, oglądajcie sobie dalej.